Dzisiaj się nauczyłem, e, jak e, się bronić e, i jak postawiać ruchy e, i walczyć. Wypad.
Nauczyłem się, jak się robi wypad i jak się walczy. Robi się wypad i atakuje się szablą. To były tylko plastikowe szable, a nie prawdziwe. Podoba mi się, że na przykład y, mają fajne kombinezony, które nie dopuszczają do zranień. Zajęcia mamy z panem Wojtkiem.
I dzisiaj były takie pierwsze zajęcia, gdzie, gdzie nauczyłem dzieci e, takich podstawowych kroków szermierczych, wypadu, no i podstawowych ruchów e, obrony i ataków.
Być szczęśliwym na tych zajęciach, obronić się przed szablą i po prostu jeszcze walczyć uczciwie.
Półkolonie przeznaczone są dla dzieci z niepełnosprawnością, które zamieszkują na terenie gminy Kraków lub uczęszczają do szkoły też na terenie Krakowa. Zajęcia organizowane w ramach półkolonii są bardzo różnorodne, począwszy od zajęć ceramicznych, plastycznych, po wycieczkę do zoo, Lasku Wolskiego, czy zajęć sportowych, które organizowane są tutaj, aby dzieci ze sobą zintegrować, żeby poznały różnego rodzaju dyscypliny sportowe. Będzie organizowanych łącznie pięć turnusów, pięć turnusów w ramach zajęć półkolonijnych. Do końca lipca można zgłaszać jeszcze zapisy. Zapisy prowadzone są w siedzibie Fundacji Poland Business Run przy ulicy Siemiradzkiego siedemnaście przez dwa w Krakowie.